U mnie na kanale są same bzdurki. Jest pokazane, jak ja sobie radzę z moim S M i same teorie z gatunku fantastyki nienaukowej. A jeżeli masz problem ze zdrowiem, idź do lekarza, zbadaj się, idź do lekarza. U mnie na kanale nie ma żadnych porad medycznych. Także wiecie, co macie robić. Hejka. Hej, hej, witajcie. Kitty dzisiaj postanowiła, że będzie mi pomagała w kręceniu filmu. <laughs> O pozycji numer sześć. Dzisiaj będzie filmik. Tak, Kiciunia? Będziesz pomagała? Będziesz pomagała, tak. Pozycja numer sześć. U Ciebie nie za bardzo da się pokazać. Chociaż może? Pozycja numer sześć, kochani, dzisiaj będzie. A Kiciunia, nie wiem dlaczego, nie wiem, co ona tu, czego ona tu szuka. No, jest to dla mnie takie trochę zagadka. Eee, słuchajcie, pozycja numer sześć. Momencik. Oczywiście, jak zwykle, przypomnę, przy pozycji numer sześć, jak i przy każdej pozycji, yy, nie robimy daszka, czyli czegoś takiego, wiecie, gdzieś nam tutaj coś odstaje. Nie, wszystko ładnie przylega. Robimy ją należąco, bo tak jest wtedy najlepiej, najpewniej, najwygodniej i ta ręka nam się tak strasznie nie męczy. Nie przerywamy dwudziestominutowego tak zwanego przeze mnie już chyba zabiegu, ponieważ stwierdziłam, że lepiej jest nie przerywać niż przerywać. Wiecie, bo tu chodzi o to przerywanie tak jakby tego sygnału tam do głowy, przerywanie tego też tej ciepłoty tutaj, tak? No to, to nie jest wskazane. Moim zdaniem to działa gorzej, jak przerywamy. I oczywiście palce wszystkie razem, kciuk odstawiony, jak zwykle, jak w każdej jednej pozycji. Mm. Pozycja numer sześć jest pozycją na bezsenność. Nie możemy zasnąć, łapka i śpimy. I faktycznie, słuchajcie, to działa, żebym ja to zawsze stosowała. No ja mam tego tak dużo już, słuchajcie, że po prostu ciężko mi już wetknąć tą szóstkę, bo wieczorem ostatnio robię trzy pozycje aż, jedynka, dwójka i piątka, więc jeszcze do tego zrobić szóstkę. Ale wiecie co, już nie muszę, dlatego że po tej dwójce ja zauważyłam, u mnie to tak działa. Dwójka działa u mnie nasennie.
No tak, po prostu mam i tyle. Ale szóstka działa bardziej usypiająco, to fakt. Jedynka na przykład działa w ogóle uspokajająco, więc jak jesteście w nerwach, wiecie, że coś was a, rozpierdziela, to wtedy spróbujcie sobie zrobić jedynkę. E, dobra, szóstka dzisiaj. <clears throat> E, szóstkę, kochani, no, będzie co objaśniać. Zobaczcie, czekajcie. Ech. Nasada ucha, nie? Nasada ucha. Koniec brwi. Linia od końca brwi do nasady ucha to jest ta linia. To jedno. A drugie, nie wiem jak Wam to, jak ja obrazek znajdę i Wam to narysuję. Ja chyba nie znajdę obrazka, słuchajcie, do tego. Tu jest ciemiączko, a raz, duże, po zrośnięciu się, tak? I od tego ciemiączka dużego idzie, słuchajcie, to Wam mogę zrobić, to Wam mogę wrzucić jeden rysunek od ciemiączka. Tam jest ciemiączko małe, a tu jest ciemiączko duże. Idzie taki rów w tą stronę. To jest po prostu tak jakby czaszka Wam się zrosła w tym miejscu, słuchajcie, i tu po prawej stronie. Pozycja numer sześć. Nie, pozycja już numer sześć możemy robić dwiema rękami, z tym, że tą lewą ręką jest, y, lewa ręka jest, ma mniejszy skutek, no to po co to robić, tak? Lepsza jest prawa, bo jest lepszy skutek, więc robimy prawą ręką. Ja bym powiedziała, że szóstkę i siódemkę, siódemkę w ogóle robimy tylko prawą ręką, więc szóstkę i siódemkę róbcie prawą ręką, po co lewą? No chyba że akurat śpicie na tym boku i Wam to będzie niewygodnie, no to coś tam. Natomiast tak, teraz słuchajcie, tu idzie taki rów, że tak powiem. On gdzieś tu idzie, ja go zaraz znajdę. Ech. Palec środkowy, jak zwykle, nie mogę Wam pokazać odpowiednio, bo bym Wam <laughs> pokazała odpowiednio, byście od razu załapali, o który palec chodzi. O ten palec chodzi właśnie, słuchajcie, wszystko to palec środkowy. Więc tym palcem środkowym, nie czubkiem palca, bo tak nie znajdziecie. Całą jego taką powierzchnią szukacie rowka tutaj. Jest taki rowek. O, ja już znalazłam. Mam go. O mnie on jest tak i przebiega tak. Tak idzie mój rowek tutaj, wiecie? Palcem środkowym szukamy rowka. W dół, yy, znaczy do tyłu macamy sobie tutaj i do przodu. Do tyłu, do przodu jeździmy i wyczujemy wtedy rów. I na tym rowie trzymamy cały ten palec środkowy, trzymamy właśnie w tym rowku. Przy zachowaniu tego, słuchajcie kochani, że tu mamy linię. Nasada ucha, brew. Więc tu kładziemy Momencik. O. Tak, tu mi się kończy mniej więcej nasada dłoni i zaraz nad, yy, nad tą linią umieszczam dłoń tutaj. A palec środkowy jest na tym rowku. I tak trzymamy, słuchajcie, to jest pozycja numer sześć na bezsenność. Czyli tak, podstawa dłoni musi być zaraz nad tą linią tworzon-, yy, tworzoną od końca brwi do nasady ucha. Taka linia, tak? I nasada dłoni ma być zaraz nad tym palcem, który sobie tu po-, położycie. I jednocześnie nasada dłoni tu, a środkowy palec na rowku, który tutaj po prawej stronie, po lewej stronie, ja nie wiem, czy on jest taki wyraźny po lewej stronie, bo tam Uchnast pisał, że nie, że on nie jest taki wyraźny. Faktycznie jest, ale w innym miejscu w ogóle, słuchajcie, ten rów jakoś bardziej z przodu. Tu jest, ale on taki dziwny jest. No, można by się było uprzeć i zrobić go tutaj, ale to wychodzi nie na ciemiączku wtedy, wiecie, także no faktycznie, może lewą dłonią nie róbcie, wiecie, tylko róbcie prawą. Bo tu jakoś tak lepiej, wyraźniej, że tak powiem, no, tu jest. I ten palec, czekajcie, no jestem sama ciekawa. No tak, bo ja na, na, na sen, no tak, no to jest tu. Tu, dokładnie tu. A ten drugi punkt, słuchajcie, jest całkiem niedaleko, u mnie na głowie przynajmniej, bo jest gdzieś tu. To jest całkiem niedaleko. Trochę mi się tu, trochę mi się tutaj, wiecie co? Mi się wydaje, że trochę za daleko poszłam z tym palcem. No mówię, nie robię szóstki, ja szóstkę robię bardzo rzadko. No nie chcę być inaczej. Chociaż może troszeczkę do przodu. No u mnie przebiega to tak, w tym miejscu. Palce razem, kciuk odstawiony, tutaj na, tutaj na tej linii, słuchajcie, brew nasada ucha. Tak trzymamy dłoń przez dwadzieścia minut. Yy, I słuchajcie, to tak, jeżeli nie zadziała na Was jedynka, dwójka, ani nic innego, to ta szóstka powinna na Was zadziałać już po fryzurze. Yy, powinna na Was zadziałać. I do tego jeszcze yy, koniecznie szklanka gorącego mleka, na przykład przed spaniem, dlatego że właśnie to jest to, czego nie mogłam sobie ostatnio przypomnieć. przypomnieć. Yy, słuchajcie, białko wzmagające emisję fotonową zaczyna działać. No i wtedy jest dobra homeostaza. No i to właściwie zauważyliście, że gorące posiłki do tego jeszcze, tak? Gorące posiłki, gorące mleko, wszystko co jest gorące, Jakoś tak potem my po prostu sobie odpływamy. Lubimy sobie po obiedzie drzemkę strzelić na przykład. Ja tego nie robiłam, ale zauważyłam, że odkąd robię B S M-y, to czasami mnie to łapie. No nie wiem, może to już wiek też z drugiej strony. Dobra, i to by było, kochani, na tyle. To jest cała pozycja numer sześć. Coś mi tutaj nie pasuje, bo ja nie za... Hejka. Trzymajcie się zdrowo. Psychicznie i fizycznie w tym chorym świecie. Hej.